Ula, jak żyjesz?
Tak. <laughs> Dobrze, dobrze. Trochę strach z tym, z tym, a, nie, z ten pierwszy krok i potem to już wisisz i nie możesz inaczej zrobić.
Bałaś się? Aha. O jak pierwszy etap, co się działo? Fajnego coś?
Dobrze.
Jakieś przygody?
Fajnie, fajnie, fajnie. Ten, ten prolog był trochę trudny dla nas. To tru, dużo błędów zrobiliśmy. A to w sumie ten reszty był taki nawigacyjny, był taki okej. Okay. Tylko to zajmuje czas, no, to znaczy, że jest nie... Wybieraliśmy najkrótszą drogą i to są takie naprawdę ciężkie dystans, aż łatwo, nie taka szybko biegnie. Dobrze jest.
Dobrze?
Dobrze, dobrze. Cieszę się, że teraz jesteśmy na przy rowerze.
No i teraz rowery właśnie, jaka taktyka?
<laughs> Nie, nie, nie.
Ciśniecie mocno, gonicie, czy na razie, na razie jeszcze spokojnie?
Zrobimy spoko spokojnie i spróbujmy, żeby zbierać wszystkie punkty i żeby mieścić w limit czasowy. To jest jedyna rzecz, co spróbujemy, żeby pilnować.
Aha.
Ściganie dopiero zaczyna na samym końcu chyba. Wszystkie punkty to najważniejsze.
Dobra, dzięki.
Dobra, cześć.
Zimno?
Teraz zimno, tak? Dopiero ubieramy się po G P S-a, żeby mieć suche ubranie.
Kamila, gdzie jest moja czołówka, no?